Witam. Dzisiaj wybieram się na wystawę Ryszarda Horowitza, fotografika, a właściwie fotokompozytora, który mistrzowsko łączy różne fotografie, nawet jeszcze w czasach, kiedy nie było komputerów. Ryszard Horowitz jest doktorem honoris causa na ASP w Warszawie i na ASP we Wrocławiu. Serdecznie zapraszam.
Chcę Państwu powiedzieć, że dwóch fotografów w historii polskiej fotografii wymyśliło określenia. Pierwsze określenie na fotografa artystę, fotografik wymyślił Jan Bułhak, a Ryszard Horowitz wymyślił nowe określenie na to, co sam robi i jest fotokompozytorem. Więc proszę Państwa, oglądamy kompozycję fotokompozytora, wielokrotnego laureata nagród honoris, doktoratów honoris causa, najpierw w Warszawie w 2011 roku, 2 lata potem we Wrocławiu, a ostatnio najnowszy tytuł doktora sztuki uzyskał niedaleko stąd, na Spokojnej, na Akademii Sztuk Pięknych. Także potrójny doktor Ryszard Horowitz i jego wystawa sprzed 20 paru lat, jak nowa. Zapraszam.
Hurra!
Jestem bardzo wzruszony i przepraszam, że nie jestem w stanie pokazać Wam nowszych prac, no ale z takich powodów, dzisiaj przynajmniej, ale z takich powodów to wielka nostalgia.
Dziś przynajmniej.
Prosimy o bilety do Krakowa.
No właśnie, zapraszam wszystkich do Krakowa. Przepraszam, nie chcę robić konkurencji, ale zapraszam, <laughs> zapraszam, o ile Państwo byliście w Krakowie, tam jest wystawa, która potrwa jeszcze chyba 2 miesiące w Pałacu Sztuki. Zobaczycie trochę z tych starszych zdjęć, ale w większości są to prace najnowsze, także udało mi się jakoś pójść do przodu, nie stanąłem kończąc ten zestaw zdjęć, tylko kontynuowałem i w dalszym ciągu Państwo wykonują pracę. A nie będę dużo się rozgadywał tutaj, o ile Państwo macie ochotę i czas. Zapraszam na oglądnięcie tych zdjęć. Gdyby były jakiekolwiek pytania, krytyka, słowa pieszczotliwe i miłe, to bardzo chętnie przyjmę je i dziękuję bardzo za